Drogie baranki, tydzień wyzwalających Was wszelkich zawirowań życiowych, trudnych jakichś sytuacji, problemów, um, które od dłuższego czasu Wam gdzieś ciążyły. Powiedziałbym, że w końcu ten tydzień, w tym tygodniu nadejdzie kres trudnym sprawom, jakiejś walce, e, jakimś takim relacjom, które tylko e, Was e, gdzieś e, dużo kosztowały energetycznie. W końcu tutaj się kończy jakiś zły okres, zły czas i tak naprawdę im dalej w tydzień, tym lepiej. Karta bramy, czyli coś ciężkiego waszego życia odchodzi i będzie więcej przestrzeni na lekkie, fajne, przyjemne energie. W miłości szóstka kielichów, kwestie związane z dziećmi, może wasze wewnętrzne dziecko, może czas zadbać o nie. Kwestie sprawy z przeszłości, czyli to jakieś emocjonalne kwestie, jeśli coś z przeszłości nie jest rozwiązane, to myślę, że to będzie dobry tydzień na to, żeby z kimś porozmawiać, wyjaśnić sobie jakieś sprawy. Mogą być spotkania z osobami z przeszłości, których dawno nie widzieliście, może nie mieliście kontaktu, gdzieś na siebie wpadniecie, albo gdzieś ten kontakt był jako tako, a teraz uda Wam się też spotkać i porozmawiać. W związkach, w relacjach ważna będzie komunikacja, współpraca i tutaj jakby jakaś chęć pomocy, jakaś życzliwa, pokazuje mi się spotkanie z życzliwą osobą dla Was. Niekoniecznie muszą to być partnerzy, tutaj może być też rodzina, ktoś z rodziny, bądź jakaś dalsza może rodzina, jakaś przyjaciółka, znajoma, dobra, tutaj jakaś, wyczuwam kobietę, energię żeńską. Ktoś może chcieć naprawiać jakąś przeszłość, błędy z przeszłości. W pracy, w finansach tutaj szukanie swojej drogi, szukanie swojej ścieżki, szukanie jakiegoś rozwiązania mi się pokazuje, więc tak naprawdę szukacie um, siebie troszkę, jeśli chodzi o życie zawodowe, finansowe, materialne, powiedziałbym jakieś tutaj jeszcze kursy nauki, szkolenia, coś Wam chodzi po głowie i może za coś się weźmiecie, ale jeszcze nie do końca wiecie co i jak, więc tutaj jakbyście na, na tym terenie szukali jeszcze swojej ścieżki, swojej drogi, swoich zainteresowań, swoich pasji. Karta siły jako karta rada dla Was, drogie baranki, czyli zaufaj sobie, zaufaj swojej sile, zaufaj swoim umiejętnościom. I tutaj ważna będzie bardzo komunikacja, czyli jeśli będziesz z kimś rozmawiać, zadbaj, żeby ta komunikacja była na wysokim poziomie, żeby nie było jakichś niedopowiedzeń, niedomówień um, i wręcz jest tu karta życzliwości, tak? Czyli e, również z kimś współpracować, a nie na zasadzie, że odwrócicie się tutaj w jakiejś kwestii, w jakiejś sprawie. Po prostu zaufaj sobie e, i też temu, że ty w odpowiedni sposób podejdziesz do danej sprawy i sytuacji. I tak to wygląda, jeśli chodzi o Was, e, baranki, w tym tygodniu. Wszystkiego co najlepsze. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.